Cześć, siemanko, z tej strony P L P. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Karola z Kalisza. Nie wiecie, kto to Karol? Zobaczcie. Pewnie to, co zauważyliście na zdjęciu, myślicie, że to jest ketchup podliszki, bądź jakiś fake. Niestety nie, to jest prawda. Ten młodzieniec zeskaryfikował sobie twarz. Dlaczego to zrobił? Przypuszczam, że chciał być podobny do swojego idola yy, Popka, który jest raperem sławnym i też zeskaryfikował sobie twarz kiedyś. Lecz nasz Karol stanowczo się wypiera, że nie zrobił tego dla idola, czy dla nas, dla swoich fanów, gdyby jeszcze ich miał, e, tylko dla siebie. Opublikował post na Facebooku, który zaraz wam pokażę. Pozwolę sobie przeczytać. Mówię do jebanych hejterów. Ja to zrobiłem dla siebie, a nie dla was, więc nie hejtujcie. Ten post był skierowany wyłącznie do hejterów. Widocznie zauważył, że ludzie nie popierają go w tym, co zrobił, bo, bo przecież jak można tak się oszpecić, tak oszpecić swoją twarz. Ja również tego nie popieram. Uważam go za idiotę i głupka. Bym powiedział nawet, że ma niedojebanie mózgowe, ale już nie chcę go kom- totalnie kompromitować. Jedynie mogę na niego napluć, jak Tiger Bonzo.
I pluję na was totalnie. Macie.
E, dobra. Mm, po tym poście, gdyby zostawił tylko ten post, nawet byłoby spoko. Ale po tym poście zaraz opublikował filmik, w którym wywyższa się, takie odniosłem wrażenie bynajmniej, że jaki on to jest odważny, że zeskaryfikował sobie twarz. Większość oczywiście ludzi krytykuje go, że oszpecił się tylko. Ale cóż, jego życie, jego sprawa, niestety nic nie możemy na to poradzić. Mam nadzieję, że tylko jego fame, tak, którym teraz jest, nie będzie długo trwał. Że zniknie z tych wszystkich internetowych portali, z Facebooka, z, nawet z telewizji, bo widziałem już w telewizji, nawet go rozchwytują. Po prostu szkoda mi gościa, że jest taki głupi. Mam nadzieję, że nikt inny za jego tropem nie pójdzie, a teraz puszczę wam filmik, jak naprawdę ym, wywyższał się i stawał sprawę jasno, że on jest hardcorem i w ogóle. No i oczywiście na końcu yy, co, co drugie słowo ogólnie to przekleństwo, na końcu oczywiście jebać hejterów i tak dalej i tak dalej.
Dobra, yy, powiem tak, wyjebani hejterzy, nie komentujcie mi w komentarzach, yy, że jestem słaby i w ogóle. Yy, dla mnie wy hejterzy jesteście kurwa słabi, ponieważ umiecie tylko kurwa dawać komentarze, a, a nie, nie macie takiej odwagi jak ja, żeby to kurwa zrobić, kurwa. I mam tyle do powiedzenia i kurwa wszystko, no. Jebać.
No to to wszystko. Ja bym tu zakończył mój filmik o tym naszym Karolu z Kalisza, ponieważ nie ma co się więcej na jego temat wypowiadać. Istny debil i tyle, idiota. Cóż, zrobił co zrobił. Mam go w dupie, mam na niego wywalone. A reszta Polski jak chce, to niech go hejtuje albo nie. I też nie. No to trzymajcie się.